Wiem, że współpracujesz ze Szkołą Interpretacji Snów i Wizji. I czym się zajmuje ta właśnie Szkoła Snów i Wizji i kto ją zapoczątkował?
Tak, współpracujemy ze Streams Ministries. To jest służba ze Stanów Zjednoczonych i w niej między innymi pracował właśnie John Paul Jackson. On zapoczątkował tą służbę. A my chcemy ją kontynuować w Polsce. Chcemy mieć takie centrum szkoleniowe tutaj w Częstochowie i dalej nieść to przesłanie Johna Paula Jacksona, wyposażać ludzi i uczyć ich w temacie snów i interpretacji snów, chociaż nie tylko, bo tych szkół będzie więcej i nie będą tylko w temacie interpretacji snów, będą to też szkoły związane w ogóle z prorokowaniem, czy też z innymi tematami takimi duchowymi.
Mhm. Mhm.
Więc John Paul Jackson był bardzo znanym prorokiem i nauczycielem w świecie chrześcijańskim i przyniósł dużo dobrego objawienia na ten temat. Chcemy po prostu to kontynuować tutaj i w Polsce i mieć wpływ też na ludzi.
Mhm. Super, super. A dla kogo jest ta szkoła? Kogo byś zachęcił do uczestniczenia w niej? Czy to są tylko osoby, które już poznały tą tematykę snów, czy może tam przyjść osoba, która dopiero chciałaby się o niej dowiedzieć?
Wiesz co, zupełnie wydaje mi się, że dla każdej osoby to jest dobry, dobry temat.
Mhm.
Dla każdej, która chce się rozwijać w tym temacie, która chce więcej wiedzieć na temat interpretacji snów, która chce interpretować sny i chce wiedzieć, co Bóg do niej mówi, ponieważ może się wiele nauczyć z tej szkoły, wiele poznać rzeczy, sposobów interpretacji, rozróżnienia między snami pochodzącymi z duszy, z naszego ciała, a duchowymi, w jaki sposób to rozróżnić.
Mhm.
Więc zachęcam każdą osobę dokładnie do tego, żeby przyszła i dowiedziała się więcej na ten temat, ponieważ wiele możemy z tego wynieść dobrego.
A jak wyglądają te dni konferencji, te dni szkoły?
Bardzo dokładny plan można zobaczyć w naszej aplikacji, która jest na telefony mobilne i na Androida, i na Apple'a.
Mhm. Mhm.
To jest aplikacja o nazwie Sny i Wizje Konferencje.
Mhm.
I w tej aplikacji jest dokładny, szczegółowy plan, jakie tematy będą poruszane, jakie ćwiczenia będą poruszane. Więc zachęcamy ludzi do tego, żeby pobrali sobie tę aplikację i dokładnie przejrzeli, mogą dokładnie się zapoznać z tym, jakie tematy będą dostępne w tym czasie. Skrypt jest bardzo gruby, zawiera ponad 200 stron, więc Po prostu tych tematów jest tyle, że <laughs> potrzebowaliśmy to zamieścić w aplikacji, żeby dokładnie ludzie mogli sobie to poukładać i wiedzieć, co jest po czym.
Mhm. Okej. Mhm. A czy osoba, która pierwszy raz się wybiera na tą szkołę, powinna wiedzieć, co działo się na poprzednich? Czy to jest tak jakby ciąg tej szkoły, czy można pojechać na jedną? Czy osoby, których ominęła wcześniejsza, coś omija, jakaś wiedza i gdzie mogą ją nabyć?
Wiesz co, to jest kurs 201 i on jest pierwszym kursem wprowadzającym do snów i wizji.
Mhm.
Była jeszcze wcześniejsza szkoła 101, to jest sztuka słuchania Boga. To jest kurs, który bardziej odnosi się do prorokowania, ale pewne elementy z tej szkoły też są zawarte jakby w tej szkole, natomiast nie ma to większego znaczenia, czy byliśmy na tej wcześniejszej szkole, czy nie.
Mhm. Mhm.
Możemy zacząć od przygody swoją ze snami, od tej szkoły.
Mhm.
Natomiast w sierpniu będziemy organizować kontynuację tej szkoły, zaawansowane warsztaty na temat snów i wizji i to będzie kontynuacja tego tematu, tej szkoły, którą będziemy mieli teraz w Gdańsku.
Mhm. Okej, dobrze. To może powiemy o tym, że w kwietniu, już niedługo, zbliża się właśnie konferencja Szkoła i możemy zachęcić naszych czytelników do tego, aby wziąć w niej udział. Kiedy się odbywa ta szkoła?
Ta szkoła odbywa się 21 i do 22 kwietnia, tak jak mówiliśmy, w Gdańsku. No i co, bardzo serdecznie zapraszamy Was wszystkich do tego, żebyście wzięli udział. Jeżeli macie taką chęć, jeżeli chcecie się rozwijać w tym temacie, macie czas, to myślę, że warto skorzystać i będzie to z korzyścią dla Was, czy też dla Waszych znajomych.
Tak.
Zależy, czy odbieracie więcej snów do siebie, czy do innych.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Więc polecam.
Super. Więc specjalnie na tą szkołę stworzyliście skrypt, który ma być pomocą w trakcie tej konferencji. Czy to jest obligatoryjne, aby go zakupić na wyjazd właśnie na tą konferencję, na tą szkołę?
Tak, skrypt jest integralną częścią ze szkołą. To jest tak jak w prawdziwej szkole. Mamy podręczniki, mamy zeszyty.
Mhm.
A podobnie jest z tą szkołą, że mamy w niej również skrypt. Tak jak mówiłem, on jest dość obszerny, zawiera 200 stron, więc w nim są zawarte wszystkie materiały, cała treść.
Mhm. Mhm.
I jest wiele rzeczy do wypełnienia, które potrzebujemy wypełnić.
Mhm.
Dlatego warto jest ten skrypt mieć na konferencji.
Mhm.
A kiedy będziemy go natomiast kupywać, chcieli kupić, to warto go zakupić z wykładami koniecznie, Ponieważ jest on integralną częścią, tak jak już mówiłem, ze szkołą.
Mhm.
I wiele rzeczy, które są w skrypcie, jest po prostu niewypełnionych. Są puste rubryki, które będziemy w stanie wypełnić, uczestnicząc po prostu w szkole albo słuchając wykładów, więc tak, konieczne jest zakupienie tego skryptu razem z wykładami albo bycie na szkole.
Super. Mhm. Tak, czyli to taki podręcznik, jak w prawdziwej szkole.
Dokładnie.
Super. Jeszcze tylko wspomnę, że właśnie ten skrypt razem z nagraniami można kupić na www.bluestart.pl na naszej stronie i na pewno osoby, które są chętne, aby przyjechać właśnie na tą szkołę, powinny się w niego zaopatrzyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.